Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl i witam was w kolejnym odcinku z serii Feed the Szybek. Dokładnie jesteśmy znów na serwerku z modpackiem Monster, tak, teraz to już jest Monster. Jest on bardzo podobny do Direwolfa, z tym, że ma kilka modów więcej, wiem, że nie ma ARS Magiki. Ma za to na przykład konwertery, których pomocą też, znaczy z których pomocą dzisiaj coś zrobimy. Oraz naprawdę wiele ciekawych modyfikacji, no, których jeszcze nie rozszyfrowałem, ale generalnie jest naprawdę bardzo podobny. Tak. O, ktoś się przywitał chyba ze mną, no to mu, oj, odpowiedzmy. Cześć, tak, to jest nasze takie powitanie. To jest niby główka i rączka, wiecie, takie hello, siemka, z daleka, hejo. Dobra, w każdym razie, jeżeli widzicie to, to jest daszek, który planowałem jeszcze sobie dorobić. Mówiłem o nim dawno temu, ale go jeszcze nie dorobiłem. Myślałem, czy by zrobić go z tego kamienia, czy z tego błotka, ale wyszło na razie z błotka. Prezentuje się całkiem dobrze. Zrobiłem go używając właśnie tych Forge Microblocks, Micro. W każdym razie wygląda całkiem fajnie. A to tutaj to jest zwykły oakwood. Tak, to jest dziwne. Tutaj też on jest. Skąd go mam? No to teraz wam pokażę, bo jeszcze tutaj muszę dokończyć sobie ten skrawek podłogi. I tutaj będę potrzebował chyba 7 klocuszków. Czyli robimy sobie 8 deseczek. Następnie możemy tak, kliknąć sobie chisel, tym chisel, tak, chisel. Możemy tym sobie kliknąć na ten blok, tylko że on się zużyje. Zmieni się, ale się zużyje, więc jeżeli wsadzimy go tutaj, o właśnie, mamy dostęp do tych wszystkich bloków i za darmo, nie zużywając właśnie tego, możemy sobie zamienić to na dowolny bloczek, tak więc skorzystajmy z tego. No, był jakiś taki dźwięk właśnie, że niby coś przetworzyliśmy. I to jest, mam nadzieję, ten sam co na podłodze. O. Hejo. <laughs> Ale do nas padła. I tak, układamy sobie to tu. I gotowe. Podłoga skończona. Aha, pranie wywiesiła ostatnio, więc tak. To jest właśnie osoba, która wywiesiła pranie.
<laughs> Chyba już wyschło. A nie, dobra, trzeba przewiesić. Dobra. W każdym razie, zobaczcie, jakie postępy tutaj poczyniłem. Troszeczkę dołożyłem sobie murku, jak widać. Wyznaczyłem też pewne tereny tutaj, jak widzicie, takie platformy. I mam pełno rzeczy w ekwipunku, które się nam tutaj teraz przydadzą. Tak więc, pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to za pomocą właśnie tej modyfikacji chisel, bodajże tak to się mówiło, zrobimy sobie, o, te bloczki. One nam posłużą jako takie obramówki do tego miejsca tu, o. Tak, tutaj będzie stał sobie Cropmatron. Nie jestem tylko pewien, czy on powinien stać. Tak, on chyba powinien odstawać sobie od ziemi. <laughs> Dobrze, i to mają być na 4 bloczki czy na 5? Bo teraz już nie jestem pewien, jak to miało wyglądać. On chyba miał 9 na 9 teren. 4, 5. Aha, dobrze, to się zgadza, bo jeszcze to robimy z ramką. Okej. <laughs> Nic nie mówiłem, wszystko jest okej. Tym razem nie nawaliłem. Dobra, wykopmy to szybko dookoła. Hej, wyskakuj. Tak. Oprócz tego, że postawimy Cropmatron, postawimy też farmę na różnego rodzaju zboża, bo tu chyba są dwa. Chociaż nie wiem, może jedno nam wystarczy. Na pewno wiecie, dynki, jakieś po prostu rzeczy, które mogłyby być zautomatyzowane jakoś. A w tym bloczku, znaczy w tym miejscu, zrobimy tak. Czy Chisel w ogóle obsługuje dirt? Uuu. Nice. Obsługuje. I to całkiem ciekawe bloczki powstają, dobra. Ale god damn it. Dobra. <laughs> Na nagraniu będę musiał to wyciszyć. Niestety będziemy pracować w deszczu. Ech, no cóż. Dobra, postawmy to w ten sposób. O, ciebie tu nie miało być. I tak dokończymy dookoła. A właśnie, jeżeli nawet deski zmienicie za pomocą tej modyfikacji, trzeba je rozwalać kilofem. Troszkę dziwne, ale prawdziwe. Nie wiem, czemu jeszcze tak nie poprawili tego. Być może ta modyfikacja jest nowa. Nie wiem. Aż tak się nad tym nie znam. Dobra, w każdym razie na pewno byśmy musieli zjechać tutaj troszeczkę niżej.
I to tak troszeczkę bardzo. Z tym, że powinniśmy też mieć podłączony pod to system. Dobra, jakoś to rozwiążę. Na razie wykopmy sobie dołek. Polecimy sobie w tamtą stronę. O, deszcz uciszył się. Jesteśmy teraz pod ziemią. Uhu, troszkę ciemno. Ale przytulnie. <laughs> Dobra, wyskoczymy za chwilę na powierzchnię, tylko dokopię jeszcze kawałeczek, kawałeczek. Bo gdzieś tu na tym poziomie powinna być ta farma, ok? Ejo. Jop. Mniej więcej gdzieś tu. Tak więc i tak w tym miejscu powinno się znajdować zasilanko. Tak więc zobaczmy jeszcze tylko jedną rzecz. To było zaznaczone... Aha, na te wszystkie obszary. Dobra. To też chyba sobie podzielimy potem na 4. Z tym, że zastanawiam się, czy to zrobić jakby nad, czy pod poziomem. Znaczy, czy ta farma powinna być równa z ziemią, czy też nad? Ale chyba zrobimy równo z poziomem i ewentualnie zrobi się jakiś fajny płotek, bo teraz można robić naprawdę fajne rzeczy, na przykład za pomocą tego chisla. <laughs> Tak. Dobra. Wykopmy jeszcze tutaj dookoła tą całą obramówkę i za chwilę zajmiemy się maszynkami, bo jest troszeczkę do zrobienia. Musimy użyć transformatora, a w zasadzie konwertera. O, tak, on będzie przerabiał megajoule, nie, RF-y, nie pamiętam, jak się to poprawnie nazywa, będzie przerabiał RF-y na EU, ale low voltage EU. Ciebie chcemy, o. I w ten sposób będziemy uzyskiwać energię, czyli generalnie będę korzystał z tych konwerterów i cała nasza energetyka będzie opierać się na tej wodzie, bo ona jednak jest najbardziej opłacalna. Nie wiem, czy jest lepszy sposób uzyskiwania energii. No poniekąd to jest darmowy, ale nie wiem, czy jest, wiecie, jeszcze szybszy, bo ten idzie łatwo zupgrade'ować w sumie. No nie. Może z uranem byłoby więcej zabawy, no ale... Czy ja wiem, czy to byłoby ok? Ja jeszcze nie umiem się uranem posługiwać. Generalnie z tym nuclear control. Więc raczej bym nie dał rady. Nie, goddammit, musiało zacząć padać. No cóż, jedno nagranie przynajmniej musi być z deszczem. Dawno nie było.
No okej, jeszcze tylko w tym miejscu 4 bloczki. I jesteśmy w domu. Oh yeah. Aha, dobra. To jeszcze tylko w tym momencie musimy się podkopać. Tam daleko. Musimy dołączyć się do... Tylko gdzie to jest? Do tej linii, którą przed chwilą kopaliśmy. Oho, chyba trafiłem. Trafiłem? Oh yeah, trafiłem. Dobra. Tutaj będą po prostu biegły sobie kabelki różnej maści, więc może też to powiększę nieco. Tak, tutaj też. Wiecie, lepiej jeszcze mieć jakiś sposób poruszania się w tym miejscu. Bo jeżeli nastąpi jakaś awaria, to wypadałoby mieć jeszcze jak ją naprawić. <laughs> Dobra, to wykopiemy jeszcze tu. Teraz łopatka. Już jesteśmy coraz bliżej, ok. Tak więc teraz jak już mamy ścieżki... <laughs> God damn it. Jeżeli już... No. Co jest? Jeżeli już mamy poustawione ścieżki, to w sumie moglibyśmy się zająć już tymi konwerterami w tym miejscu. Okej. Myślę, że je ustawimy sobie tutaj na boczku. Chociaż dobrze by było jeszcze je mieć na froncie. <laughs> Pomyślmy. No dobra, na razie tutaj będzie na froncie przynajmniej ten jeden konwerter. Najpierw musimy sobie ustawić RF Consumer, tak. To jest pierwsza rzecz, jaką musimy sobie tu zapodać, chociaż momencik, tu już energię produkujemy. Właśnie, może spróbujmy nie podpinać się pod to tutaj, tylko zejść i podpiąć się tu na dole. No właśnie, w tym miejscu. Czyli tak, tutaj dajemy RF Consumer, jak widać jest już do tego podłączone. Dobra. Chociaż momencik, momencik, momencik. W sumie moglibyśmy to podpiąć od razu tam. To nie byłby głupi pomysł. A, come on. Ja chcę cię z powrotem. O, właśnie. Tu mamy bloczki zmodowane.
Aha, dobra. To może tak, dorobię sobie troszeczkę takich kabelków i zaraz do was wracam. Z tym, że jeszcze zaczekam, aż skończy padać ten deszcz, bo jakoś kurczę niewygodnie mi się nagrywa razem z nim. Tak więc zaraz będę. Okej, dorobiłem troszeczkę kabelków, więc już możemy, myślę, zacząć tą zabawę. Zobaczmy mniej więcej, gdzie jest. Chyba dobrze wymierzyłem, okej. Dobra, spróbujmy. Tak, tutaj musimy się ładnie podpiąć. I polecimy sobie tak, tym tunelikiem. Tak, tu. Tu zrobimy tu. Oj, nie do końca zrobimy ten tunelik. Muszę na chwilę sobie, o, ten bloczek uszkodzić. Oj, będziemy musieli iść niżej nieco, dobra. W takim razie... Bum! <laughs> Tak, ale dorwała się do pistoletu i teraz co chwilę coś eksploduje. Polecimy tędy i trafimy? Trafimy na pewno. Dobra, szybko, szybko, bo się robi ciemno. Znaczy ciemno jest pod ziemią. <laughs> Co ona tam robi? Jest! Okej, trafiliśmy. Niemal idealnie. Tak jest. Dobra, czy by tam jeszcze kopać? Dobra, wykopmy tu na razie z boczku. Będzie przynajmniej jakoś wymiarowo. Na szczęście dużo kopania tu raczej nie ma. Łopatka też szybko zasuwa, więc szybko to poleci. Aha, te duże tunele robię też dlatego, że łatwo będzie dołączyć kolejne rzeczy, które powinny być tym zasilane. Tak więc myślę tak troszeczkę przyszłościowo, powiedzmy. Dobra, to tak, tu mamy nasze kabeleczki. I teraz wypadałoby się dobrze nimi podłączać, czyli zrobimy coś takiego i biegniemy z kabelkiem w tą stronę. Mam nadzieję, że ich wystarczy, a jeżeli nie, to <laughs> będzie trzeba szukać obsydianu. Bo niestety, kurczę, cały zapas mi się skończył. Jakoś moje kwary nie wydobywało tego. Więc jop, byłby problem. I tu będzie pierwsza maszynka. Myślę, że ona będzie chyba tak usadzona. Zobaczymy. A w tamtą stronę, no też kawałek chyba będziemy mogli się podłączać, chociaż może nawet w tym miejscu Zróbmy sobie te przejście całe, tak? Czyli podłączamy tutaj ten RF Consumer, o którym mówiłem wcześniej, bo właśnie ta energia płynie nam przez te przewodziki. No okej. Następnie potrzebujemy mostku. O, proszę, ma interfejs. I rozpoznaje, że tu mamy dostęp do RF. Nice. A na wyjściu EU Low Voltage. No proszę. O, jak jest bridge, to już wtedy kontaktuje i wie, o co chodzi. Okej, okej. Z jakich kierunków i tak dalej. Przelicznik, na pewno będzie stratny. Troszeczkę będziemy stratni, ale no cóż, nie za dużo na to poradzę w tym momencie. O, na zielono się zrobiło. To chyba znaczy, że właśnie coś podłączyliśmy. Nie mam izolacji na kabelkach. Jakoś nie miałem za dużo gumy. No proszę, nawet nie będzie nas kopać, więc jest ok. Zobaczmy teraz na powierzchni, jak to wygląda. Podłączymy sobie ten cropmatron, będzie zasilany. Pąk. Jest, pięknie jest zasilany. Z tym, że on chyba powinien być na wyższym poziomie. Albo i nie. Chociaż nie, dobra. Zrobimy go na wyższym, bo jeszcze będę musiał do niego podłączyć potem jakiś system, żeby odprowadzać i doprowadzać do niego itemki. Tak więc Electric Wrench w łapkę. Okej, ciebie też musimy na chwilę uszkodzić. Dobra, tu podłączamy tutaj i Cropmatron. Boom. Okej. Będą potrzebne chyba tutaj trzy rzeczy, a na pewno ta jedna, która będzie nam przerabiać te sadzonki. A może inaczej, zabezpieczać je przed tym, żeby nie stały się chwastami, tak? Żeby się nie zachwaściły, czy jakoś tak. Myślę, że troszeczkę może ograniczę sobie te pole, ale tym się zajmę troszeczkę później, chociaż moment, dostęp do trawy, to raczej niewskazane. Dobra, wykopmy to szybko naokoło. Tak wiecie, po prostu te pola będą 3 na 3, bo myślę, że większych nie potrzebuję. Dobra, na razie zagospodarujemy dwa, a resztą zajmę się, wiecie, po prostu podczas kombinowania, co by jak tu zrobić.
Dobra. To już ładnie działa. Teraz przydadzą się dwa wiadereczka. Tutaj jedna dziurka, tutaj druga. I woda. Troszeczkę wody musimy sobie tam wlać, bo jakby nie było, tam będą uprawiane roślinki. I w zasadzie, co jest celem tego, że tu wsadzam cropmatron, a obok będzie planter, harvester i tak dalej. A no właśnie, mam zamiar produkować piwo. Tak więc muszę najpierw je wyhodować. Tak, chmiel trzeba najpierw wykminić, jak go zrobić, a dopiero będziemy potem się bawić w jego uprawę. Najpierw musimy zdobyć pierwszą sadzonkę, a potem to już jakoś poleci. Dobrze, po pierwsze potrzebujemy motyki. Motyki... Ja wiem, zobaczmy może z czego by można ją zrobić. Może po prostu z żelaza, z czego by innego. Patyczek mamy jeden? Tylko jeden? O. No cóż. W takim układzie... Dobra, zróbmy ich nieco więcej. Ups, nie ta skrzyneczka. Tutaj ładnie, pięknie, pyk. Mamy już motyka. I chyba wszystkie rzeczy... O, tak. Teraz te obydwie rzeczy, których potrzebuję do mojego tajnego przepisu. Tak, to jest tak tajny przepis, że nie będziecie mogli się o nim dowiedzieć, a jak go teraz zobaczycie, musicie o tym zapomnieć. <laughs> Dobra, dobra, tak, dobra. Wystarczy tego, dobra. Po pierwsze musimy sobie ustawić podstawowe te roślinki. Nie tak? Nope. Damn, jak to działa? Z shiftem bez? Wydawało mi się zawsze, że to się tutaj tak usadzało, a potem klikało się drugi raz i miało się te do skrzyżowania. A tu jednak niespodzianka. Dobra, potem się będę tym martwił. Na razie byśmy mogli jeszcze ustawić planter i tak dalej, całą tą maszynerię. Zobaczmy, tak, planter. Puf. To jest planter, jest już pięknie zasilany, działa. Musimy do niego dać upgrade diamentowy najlepiej, żeby miał zasięg właśnie na te pole, na które sobie tutaj ustawiłem. W tym miejscu będzie harvester. O, proszę bardzo, wszystko wyliczone.
Harvester. Ups, moment. <laughs> Co ja robię? Oj. A to aż tak spada? Zbierzmy zatem te itemki. Kabelek jest tu. Dobra, podpinamy to na górę. Harvester jest skierowany w złą stronę. God damn it. <laughs> Dobra. To teraz jesteś skierowany dobrze. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ciebie też musimy dać upgrade diamentowy. I masz chyba zasięg na te wszystkie bloczki. Dobra, zobaczmy. Damy tutaj kwiatuszek. Wow, wow. Wow, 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 wow. Moment, moment. Co tu się dzieje? Jaki obszar on wykosił? Moment, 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 bo nie kojarzę już faktów, bo coś mi się tu nie zgadza. Dawaj to. Ty nie możesz się bawić z tym. Damn! <laughs> Moje drzewko. Skosił moje drzewko. Ech. W takim razie chyba nie przewidziałem jednej rzeczy, czyli podstawowego zasięgu tej maszynki. No dobra, będzie się trzeba tym zająć w takim razie. Tylko jaki ten zasięg był? Nie pamiętam. Na pewno harvester będziemy mogli wykorzystać też do zbierania gumy, więc w sumie większy zasięg się przyda, to nie będzie zła rzecz. W ogóle zobaczmy, co powie na to nasz system zarządzania energią. O, działa. Działa, działa, działa. Dobra. To może na razie w sumie nie będę zabudowywał tego. Tam energię w sumie cały czas dostarczamy, więc Batbox myślę, że się nie przyda. Przynajmniej nie teraz. Ale z tego co kojarzę, kiedyś kwiatki się podpinało pod to. No dobra, zobaczmy. Na pewno potrzebujemy tych dwóch kwiatków. Czyli róży i milczyka. I teraz, żeby to nam zadziałało, musimy sobie ustawić o coś takiego.
Dobra, to przeróbmy. O właśnie, te narożne na te do krzyżowania, ale nie wiem, czy to się będzie ze sobą krzyżować, jeżeli nie wsadziliśmy tego też w te kropy. To były kropy? Tak, to były kropy. Na pewno potrzebujemy jeszcze pewnej rzeczy. Zobaczmy tylko, jak to się nazywało. Widex, o właśnie. I jak to się... Z redstone'u? To ciekawe. Kiedyś to chyba było ze zmielonego oka pająka, jakieś takie mikstury się robiło. Teraz to wygląda znacznie prościej. Sam w to aż nie wierzę. Zobaczmy. Redstone. Weźmiemy sobie... Dobra, troszeczkę. Nope. Tak to nie działa. Hej! Ups. Ups, ups, ups. Miałem zmienić tylko pogodę. Ups. Nope. <laughs> Ja tego nie chcę. Dobra, muszę po prostu nie klikać. Ale jak z tego? Come on. No nic, chyba będę musiał się tym zająć troszeczkę później i zobaczyć, jak to miało być. A tamtego gościa, dobra, tamtego gościa skasowałem. Muszę odebrać sobie opa, bo miałem zmienić tylko wtedy pogodę. A stało się jak stało. <laughs> Dobra. Tak więc za dużo w tym odcinku w sumie się nie działo. No cóż, będę musiał się dowiedzieć tylko, jak z tymi maszynkami jest. Coś tu się zmieniło od ostatniego czasu. Pamiętam, że bawiłem się tym na ostatnim Direwolfie i to nie było 1.6.4, tylko 1.4.7, więc troszeczkę czasu temu. W ogóle przydałoby się tu światełko. W tych miejscach najlepiej, o. I tu też. I tu też. Okej. A tutaj, no to chwila podłączania mnie będzie czekać, chociaż nie za dużo. Tak więc tutaj sobie tylko podłączę to ładnie pipami i będzie wszystko ładnie śmigać. No i zobaczę jeszcze tylko, jaki zasięg ma harvester, bo troszeczkę się zdziwiłem tym, co przed chwilą zobaczyłem. Tak więc dzięki za obejrzenie tego troszkę chaotycznego odcinka. Mam nadzieję, że się jakoś spodobało. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do następnego, cześć.